Witam Cię w podcaście Klaudii Borowiec. Jestem architektką i podcasterką z Wysp Owczych, dla której zamiłowanie do dobrego designu to czysta pasja. Do podcastu zapraszam ekspertów, którzy na co dzień specjalizują się w różnych dziedzinach designu. Razem z moimi gośćmi zabierzemy Cię w podróż przez rozmaite zakątki szeroko pojętej sztuki, projektowania i dobrego stylu. A to wszystko po to, by dostarczyć Ci dużej dawki wiedzy, inspiracji i motywacji do działania. Zapraszam Cię do słuchania mojego podcastu na Spotify i YouTube w co drugą środę. Pozdrawiam z wietrznej północy, Klaudia Borowiec.